Przede mną żaden człowiek nie ma tajemnic. Ja ich leczę setkami. Miałeś przed chwilą do czynienia z energią, która ciebie zabijała latami. Jeżeli ty się od tego nie odetniesz, to to cię wykończy.
Mogę u was zostać.
Jeśli się kto nie narodził na nowo, nie obejrzy Królestwa Bożego. Jeśli kto chce pójść za mną, niech zaprze się samego siebie.
Chciałam zgłosić zaginięcie syna.
Tutaj nie mamy przed sobą tajemnic. Mówimy szczerze to, co myślimy.
To tak jak ja.
Za każdym złem tego świata stoi pieniądz.
Zabieram cię do domu, córeczko.
Nie wracam z tobą.
Zostaw ją, albo umrzesz. Nic nie mogę zrobić, jeżeli w człowieku nie będzie wiary. Pytacie, dlaczego nie zarabiamy? Wszystko, co stworzył nasz Pan, należy do nas.
Dziecko.
Ktokolwiek przekroczy tą linię, wychodzi z nieba i umrze.
Ale ty chyba wiesz, że nie jesteś Chrystusem, prawda?
To kim według ciebie jestem?
Obiecywałeś, że będziesz o nas dbał. Daj mi go.
Pan nam wybaczy. On wybacza nawet największym grzesznikom.
Chcecie mieć trupa w niebie?
Piekło nie jest najgorsze, bo jak cię Pan wypluje, to znikasz, tak jakbyś nigdy nie istniał.